Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Marcin. Zapraszam Was na mój filmik. Chciałem Wam przedstawić mój nowy nabytek. Są to rybki oczywiście, plus krewetki i roślinka. Akwarium się dobrze sprawuje, oczywiście glonów mam, jak widać na korzeniu mamy takie zielone, już, już mam połacie. Będę musiał to chyba w jakiś sposób, nie wiem, przeczyścić może, <laughs> nie mam pojęcia. Tylko boję się ruszać tej konstrukcji, żeby mi to się nic nie spartoliło. No ale to nie o to tutaj chodzi. Dokupiłem rybek. Miałem sporo, sporo, no miałem trochę utraty na, jeżeli chodzi o rybki, neonki mi zdechły. Jedna ramireska, krewetka, tam też miałem, wcześniej jeszcze miałem jeden wypadek, gdzie mi wyskoczyła z akwarium i nie wiem, w jaki sposób ona to zrobiła, ale wyskoczyła. Również wyschła. No i cóż, nie kupiłem jeszcze tego, co chciałem dokładnie, ale dokupiłem już troszkę. Jechałem dzisiaj specjalnie do zoologicznego po to, żeby kupić dla tego tutaj, dla tej przepięknej rybki samicy, bo zdechła przy chorobie, przy tej ospie i jednak nie dała rady. Z tego względu, że on nie jest aktywną tą rybą taką jak był wcześniej. Chowa się po kątach, mało je. No prawdopodobnie przyzwyczajenie, przyzwyczaiła się do samicy i, no i teraz jej jest bardzo źle. Ale jednak nie dostałem żadnej samicy. Będę musiał jechać do innego zoologicznego. Dostałem inne rybki. Mianowicie dostałem sześć neonków Iniesta. Mam już ich więcej troszkę. Dostałem jedną, dokupiłem jedną właśnie tutaj tą platkę, co widzicie. O, tą czerwoną samicę. Bo ta samica, która tutaj niedawno przepłynęła, jest męczona przez samca. To samiec przepłynął, przepraszam, szuka znowu samicy. I dokupiłem również trzy krewecie Amano. O, samica tam się chowa właśnie, już ją znalazł, dorwał. Jeszcze nie widzi chyba tej. I dokupiłem również trzy krewetki Amano, troszkę mniejsze, na razie się schowały. O, jest tam w boku chyba gdzieś tam, o, tam coś tam się ruszało. Coś tam się rusza. I trzy krewecie, również dokupiłem, jak widzicie, ten mech tutaj na górze. Będę chciał jeszcze dokupić korzeń, taki delikatny korzeń i przyczepić go na szybę, na boczną szybę razem z tym meszkiem. Niech sobie on tutaj rośnie, będzie ładny efekt. A jak nie, to nawet tam na tylnej szybie wezmę, fajnie tak rozłożę, ale to jeszcze jest kwestia, kwestia rozmyślenia, kwestia Kwestia aranżacji, jaka, jaka to będzie. Przez przypadek mam jedną czarną molinezję. Matula kupiła, chciała parkę, facetka nam dała dwa samce. Matula ma swoje akwarium, ja mam swoje akwarium. I dała nam dwa samce, no i niestety musiałem tego jednego samca wziąć. I sobie na razie będzie tutaj pływał, zobaczymy, jak to będzie dalej. Na dodatek kupiłem sobie moje właśnie wreszcie, wreszcie upragnione otoski, <laughs> gdzie o, tu jest jeden otosek, widzicie? Jeden i drugi gdzieś tam sobie również hasa, gdzieś tam sobie pływa. Już się zabierają, o, są dwa razy obok siebie. O, proszę. Yy, zabierają się do, do roboty. Denerwuje mnie ten sum syjamski, ponieważ jest to ryba terytorialna i gania mi te otoski, bardzo mnie wpienia. I już będę ją wystawiał na internet, żeby ją opchnąć, wywalić ją z tą akwarium, po prostu mi robi spustoszenie raz. Nie dosyć, że z roślinkami, to jeszcze mi robi spustoszenie z rybami. O, gania je wszędzie, bardzo mi się to nie podoba. No i to by było na tyle. Jeszcze dokupię właśnie tą ramireskę. Dokupię. Aha, jeszcze dokupię właśnie te tutaj czerwone, właśnie te rybki. Nie, nie wiem, to zwinniki chyba są. Nie znam się na, na nazwach. Pisaliście mi na, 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 na YouTube, jak te nazwy się, jak te rybki się nazywają, ale ja po prostu mam słabą pamięć do rybek i nazywam je po swojemu. Mm, właśnie te czerwone tutaj. Mam trzy, a chciałbym dokupić jeszcze ze trzy, żeby było ich sześć. Kardynałków mam na razie tyle, co, co jest. Mam sześć tych kardynałków i na razie mi więcej nie trzeba. Dania, jak widać, mam trzy i też na razie nie będę ich nie będę dokupywał. Pływają sobie po górce. Tutaj samica jest już taka brzuchata, że będzie ikrę składała za niedługo. To by było na tyle. Glonów oczywiście też już mam. Jak widzicie, roślinki tutaj się rozrastają. Jedynie co to nie rozrastają mi się nurzańce amerykańskie, chociaż już tam widzę jakieś nowe pędy puszczają mi, ale dużo mi, dużo mi pogniło, strasznie dużo mi pogniło. No i z tego nie jestem zadowolony. Tutaj miałem pełno nurzańców, zobaczcie, jest pusto. No i ten tu nurzaniec widzę już puszcza nowe pędy, widzicie, nie wiem, o, będzie ostrość, jest ostrość. Ten tutaj nurzaniec mi puszcza nowe pędy, mam nadzieję, że się rozrośnie do góry. Tym bardziej, że no, już tabletkę mi wykopał jeden. Tym bardziej, że tabletki właśnie dokupiłem na rozrost z nawozem i mam nadzieję, że one przyspieszą i pomogą chociaż tym nurzańcom troszkę. Bo o to mi tutaj właśnie chodzi, żeby to nurzańce się rozrosły. To by było na tyle. No, glony mam, jak widać, niedużo, ale zawsze jest tych glonów trochę. Ten korzeń jest taki podzielonkowany. No, mam nadzieję, że mam nadzieję, że tutaj coś się zrobi. Akwarium jest po delikatnym czyszczeniu. Muszę kupić odmulacz, bo mi się zepsuł.
I muszę właśnie je odmulić, bo już na korzeniach mam również tego pełno. No i to było chyba na, na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nowa, nowy, nowa, nowa aranżacja, może nie nowa, a jeszcze co do nowej aranżacji. Zamiast tych białych kamieniów tutaj dokupię takie brązowe. Widziałem dzisiaj bardzo fajne kamienie, będą mi się kontrastowały z korzeniami. Bardzo przyjemne kamienie, bardzo fajne. I na drugi miesiąc sobie właśnie kupię i wymienię te białe kamienie tutaj, jak widzicie, i kupię te brązowe. Będzie zajebisty efekt. No i chciałbym, żeby te nurzance puściły, to wtedy będę miał tam z tyłu, teraz jest pusto, ale to mi fajnie zarośnie tymi roślinkami i chciałbym właśnie, żeby mi te nurzańce puściły. Jeżeli nie puszczą, to będę musiał myśleć o nowych roślinkach. A jeżeli co do tego mchu, to kupię korzeń i tak jak mówiłem, jest bardzo ładny i za pięć euro go dostałem. Duży jest on i no jak dostanę taki fajny korzeń z takimi rozgałęzieniami, to wtedy go przymocuję na szybę, wykombinuję i na te przylepce, na przystawki przymocuję i wtedy ten korzeń sobie tam zamontuję. A jak nie, nie dostanę żadnego korzenia, ale dostanę, na pewno dostanę. Tym się już nie martwię. No, to by było na tyle. Sorry za to, że mi się trzęsie ta ręka, brak alkoholu. <laughs> No nie żartuję, ale no jedynie co to właśnie wyrzucę tego suma syjamskiego i gdzieś, gdzieś jest jeszcze jeden taki mniejszy troszkę, ale on w ogóle nie rośnie, jest ganiany przez tego dużego i jego wyrzucę stąd, no bo tak jak mówiłem, zrobi spustoszenie, a jednak chciałem zawsze otoski i otoski bardzo ładnie się prezentują, są małe, a pożyteczne, bo te sumy po prostu nic nie robią. No nic. No i cóż, to by było na tyle, trzymajcie się i do następnego. Jak kupię ramireskę, to znowu nagram filmik. Mam nadzieję, że yy, nie jest to tak, że one się wiążą, ramirezy, już na stałe, tak jak to łabędzie robią i inne rybki, co niektóre. I mam nadzieję, że jak kupię samiczkę, to ona się mm, dobiorą do siebie i znowu samiec będzie mm, szczęśliwy i będzie taki, yy, będzie taką żywą rybą. Yy, Mam taką nadzieję, że tak będzie. No widzicie, zobaczcie, ten sum jaki jest duży już. Zobaczcie. Muszę go koniecznie wywalić. Otosek, a sum. Nie? To jest całkowite, całkowita jakaś paranoja. Tak mi sprzedali, człowiek nie wiedział, nie znał się, chciał otoska i dali mi taką właśnie rybę. Chociaż człowiek też jest winny, bo mógł popatrzeć na internecie i samemu sobie wybrać, no ale nie, na szybkiego, na szybkiego łapucapu, no i ma łapucapu, no i tak to już jest. Widzimy, tego suma ogólnie wystawiam na internet i będę chciał go odsprzedać lub nawet oddać, jeżeli ktoś się znajdzie.
Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego razu. Hej, pa. Ej, właśnie zapomniałem, mam tu jeszcze <laughs> jeden taką kulę, to było na szybkiego robione, z tego względu, że gupiki nam się okociły, mamy ponad trzydzieści rybek na rybku gupika, plus do tego jest dzisiaj, jak żeśmy pojechali, kupili rybki, to przez przypadek jedna Molinezja pstrokata, nie wiem gdzie ona będzie, czy jest tutaj, będzie widoczna gdzieś. O, jest tam, nie wiem czy widać. Jest tam na dole, widzicie? Molinezja pstrokata się złapała i <laughs> na szczęście my ją żeśmy dostali gratis. No, ale ten narybek, co do tego narybku nie wiem dokładnie jak go karmić, karmię na razie pokruszonym pokarmem, nie wiem czy, jak to zrobić. Nie mam grzałki, a nowego zbiornika nie będziemy kupywać, dlatego w tym, w tej kuli jest to tak zrobione. Jest to bez grzałki, mam nadzieję, że przeżyją. No, grzałka, no jednak jakby nie było, kosztuje około dwadzieścia cztery euro. I specjalnie dla narybku, no nie mam zamiaru wydawać z następnych, następnych pieniędzy. Zresztą to narybek jest od mojej matuli, matula siedziała przy tym i łapała. Kotnika też nie miała i w ogóle to było nieprzygotowane i tak na łapu capu żeśmy zrobili mały filterek, widzicie, bez pokrywy, tylko gąbeczka jest tam założona. Trochę żwirku, żywe roślinki, żeby one sobie tam skubały ten glonik. No i pokruszony pokarm jak na razie jedzą. Jest to narybek dwudniowy. No i stoi przy grzejniku, żeby po prostu woda nie była <laughs> za zimna. Ma dwadzieścia chyba dwa stopnie, już jest prawdopodobnie za zimna. Nie wiem jak to gupiki, jak to z narybkiem jest, no ale na razie są, żyją i mam nadzieję, że jakoś to się uchowa. No i właśnie to chciałem Wam jeszcze dodać. Właśnie ten, ten właśnie narybek. Zbiorników coraz więcej mi się robi i moja już się śmieje, że za, za niedługo to będzie miała akwa, ten dom z wody, a nie dom normalny. Dobra, to właśnie chciałem dodać Wam. Do następnego razu, hej, trzymajcie się. Jeżeli chodzi o narybek, jak urosną, to dam Wam znać. Jeżeli chodzi o ramireskę, którą dokupię, samiczkę, to również Wam dam znać. A, jeszcze jedno pytanie, czy na przykład jakbym nie dokupił ramireski samicy, a są podobne pielęgnice Red Blue, Red Blue czy Electro Blue, Ele-, Electro Blue jest taka pielęgnica podobna do ramirezy. Czy ktoś próbował właśnie je łączyć, że samica i samiec, czy one się dobiorą, czy po prostu to są różne gatunki i nie ma tego znaczy i to nie wypali? Bo na przykład Molinezja, wiem, że z samicą mieczyka wypala, nie? Są różne rodzaje molinezji i różnych rodzajów mieczyki i to wiem, że, że czasami, czasami jest takie połączenie, ale jestem ciekaw właśnie, czy jest połączenie Ramirezy z Electro Blue. Electro Blue to jest ta pielęgnica taka niebiesko, niebieska, ale kształt, te, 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 to, to wszystko ma takie same i rozmiary są takie same. Tego jest tutaj pełno, a Ramirezek jest no mało, mało, mało dostępne są te ryby, ze względu na to chyba, że są ładniejsze od tej Electro Blue. To jest właśnie takie pytanie, czy ktoś próbował łączyć te rybki Electro Blue z Ramirezą, czy nie, a jeżeli nie, czy ktoś wie na, coś na ten temat, czy można właśnie e, dokupić samicę Electro Blue do samca Ramirezy i one się tam połączą. Dobra, dzięki za uwagę i do następnego razu. Hej, trzymajcie się.